Kilka dni temu zgłosiła się do mnie pani Basia, której zależało na odnowieniu pokoju w domku letniskowym. Miejsce jest często odwiedzane przez rodzinę, dzieci i zwierzęta, przez co ściany szybko się brudzą. Pani Basi zależy, aby już w tym sezonie odnowić pomieszczenie i nadać ścianom nowego koloru. Poleciłem farby, które nie tylko odnowią wnętrze, ale przede wszystkim ułatwią utrzymanie czystości w pomieszczeniu. Do ścian użyjemy farby odpornej na zmywanie i szorowanie. Rekomenduję Śnieżkę z linii Barwy Natury. Polecam także zastosowanie Śnieżki Eko do sufitu. Farba jest łatwa w aplikacji oraz cechuje się doskonałym kryciem. Prace malarskie zaczynamy od sufitu. Wybrana przez nas Śnieżka Eko zapewni matowy i śnieżno-biały efekt. Farba dobrze kryje, co zwiększa jej wydajność. Śnieżka Eko daje matowe i śnieżno-białe wykończenie, a przede wszystkim jest przyjazna dla alergików i osób szczególnie wrażliwych. Zdecydowałem się na Śnieżkę Barwy Natury, bo paleta kolorów zawiera aż sześćdziesiąt dwie propozycje, a wybór ułatwia wzornik. Znajdziemy w nim odcienie z podziałem na kolory podstawowe, uzupełniające oraz kontrastowe. Jest zaprojektowany tak, aby łatwo zestawić ze sobą wybrane odcienie. Z panią Basią wybraliśmy kolor sto trzy, złote kłosy. Jest jasny i zastosowany na wszystkie ściany, rozjaśni i delikatnie ociepli pomieszczenie. Malowanie poszło sprawnie. Możemy się teraz zastanowić, jak jeszcze podkreślić efekt odświeżonego wnętrza. Ponieważ w domkach letniskowych widoki za oknem są bardzo malownicze, warto, abyśmy w pokoju podkreślili właśnie okno. Pani Basi zaproponowałem zasłony w botaniczne wzory. Świetnie wkomponują się w kolor ścian, a przy okazji podkreślą letnią aranżację pomieszczenia. W tym samym stylu dobierzemy także poduszki, które rozłożymy na łóżku czy fotelach. Rustykalny styl domku możemy podkreślić, wykorzystując drewniane stoliczki albo wiklinowe kuferki do przechowywania drobnych rzeczy. Zadbajmy także o odpowiednie światło, na przykład lampę w kącie pod oknem, która wieczorem wprowadzi przytulny i domowy klimat. Postawmy na relaks i miłą atmosferę. Już prawie skończone. Brakuje jeszcze miejsca na przechowywanie zabawek, mebli ogrodowych, przyborów plażowych i drobnych rzeczy, których w każdym domku letniskowym jest mnóstwo. Materac, płetwy, krzesła ogrodowe, namiot dla dzieci i zadowolona pani Basia. Chyba już czas na rozpoczęcie sezonu i pierwszych gości.